Skupmy się na sercu Twojej strony docelowej, formularzu kontaktowym. Formularze nie są konieczne na stronie docelowej, ale potrzebne, aby generować leady i zbierać dane odwiedzających. Aby dodać formularz na stronie docelowej, przeciągnij i upuść widget formularza z panelu po lewej stronie lub kliknij istniejący, aby zobaczyć dostępne opcje. Możesz zdecydować, czy formularz ma być poziomy czy pionowy. Proszę pamiętać, że poziome mogą mieć maksymalnie dwa pola ze względu na szerokość strony. Pionowe nie mają ograniczeń. Zbuduj swój formularz z listy predefiniowanych i niestandardowych pól. Zmiana etykiety niektórych pól pozwoli Ci zebrać dowolne informacje. Możesz także zdecydować, czy pole powinno być obowiązkowe, czy nie. Możesz automatycznie przenieść szczegóły leadów do swojej skrzynki odbiorczej, systemu do e-mail marketingu lub CRM w zakładce Integracje. Tutaj możesz znaleźć natywne integracje, takie jak ActiveCampaign, MailChimp, HubSpot lub Google Sheets. Możesz również stworzyć niestandardową automatyzację za pomocą webhooka. W zakładce Następna akcja możesz zdecydować, gdzie użytkownik zostanie przekierowany po przesłaniu formularza. Jeśli chcesz zbudować lejek dla swojej kampanii, mamy tutaj dwie dodatkowe opcje przekierowania naszych odwiedzających na wybraną stronę docelową z Twojej listy lub na dowolny adres URL, który zdefiniujesz. Dzięki autoresponderowi możesz wysłać automatyczny e-mail do każdego, kto wypełnił formularz na Twojej stronie docelowej, aby podziękować za jego przesłanie, poinformować o kolejnych krokach i dostarczyć dodatkowe treści jako lead magnet. Możesz dostosować wygląd formularza po prawej stronie edytora, zmieniając jego pola, kolor tła na dole, czcionki i rozmiar. Wszystkie pozyskane kontakty są automatycznie zapisywane w zakładce Kontakty, skąd można je eksportować w formacie CSV lub XLSX.